Hej, jestem Natii, witam was na moim kanale. Dzisiaj gramy w Natural Disasters. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No już tu pisał. Aha. To jest chyba rosyjski. Nie wiem. Okej, jaką mamy? Mm, katastrofę. Czekaj, muzyczkę. Muzyki na szczęście. Tylko. Idziemy do góry. No. Idziemy do góry. Chodź mikrofon. O nie no! Disaster fire, keep this. No aha, ogień. Okej, teraz będzie ogień. Czemu oni teraz idą na dół? Nie wiem, skąd mam wiedzieć. Ale tak w ogóle ja bardzo dawno nie grałam w tą grę. No chyba z kilka lat temu grałam w nią. O Boże, jak się rozprzestrzenia. Oby tutaj tego nie było ogniu. Nie. Wtedy będzie niedobrze. Dobra, a to zostaje. Jedynie trudno. Dobra, ile już jest tego ognia? No, w miarę dużo. Mało jest tego ognia. O nie! Teraz jak ja zejdę? Oto jest pytanie. Ale naprawdę jak ja zejdę? Ja nie... Nie, ja nie skaczę, ja zginę. Żyję, żyję, żyję. Nie żyję! No i nie. Okej, trzeba było zostać na dole. Już będę wiedziała na przyszłość. Ale fajnie, teraz Roblox wymyślił, że jak się kliknie na kogoś, to pokazuje i można dojść do znajomych, e, pisać i wyświetlić i wyświetlić awatarem. No fajne. Prawda? Akurat wtedy jak ja zginęłam, dobra już. Ale ile osób przeżyło. Boże, pić mi się chce. Jaki jestem? Okej, jaką będziemy mieli? O, chmury, to chyba będzie burza. Oj, patrzcie, jak teraz oddaliłam kamerę, to ile jest tych... Mm, Yy, imion. Tam jak to imion to się nazywało? A tu nie, jak to się wchodzi tu? Yy, że nazw. O, lepiej nazw. Jak tam mam wejść? Aha. Że wtedy jak się oddali kamera, to jest tyle nazw. Tak to wygląda. Idziemy tu. O, patrzcie, jak to wygląda. A jak się przybliży, to... Mm, no tak. Okej, mamy zostać na górze. Nie wiem, co to znaczy flood. Nie wiem, co to znaczy. E, ale piszę, że mamy e, zostać na, na górze. No, Ania. Aha. Że woda się podnosi. Takie jakby tsunami, tylko to się woda podnosi. Dobra, idę najniżej. No, posuń bajdę. Popatrzymy co na wodę. I tak patrzę. No, ci nie zrzutniesz. Tak patrzę, to... O kurde. Nie, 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 no! Dobra! Naprawdę akurat tak zginęła, no nie, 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 nie. Zwariuję za chwilę, normalnie, za chwilę zwariuję. Co to jest za jabłko? No, po co jest to jabłko? Nie wiem, nie wiem. Top ten Survivors. A jest na tym serwie? Chyba ja. Jest tam. Hopa. Czemu, czemu tak dziwnie wchodzę? Dlaczego? Nium, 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 nium. Nium, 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 nium. No, nie klikaj się. Boże, prawie bym spadła. Nium, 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 nium. Hop. Nie. Nie. Ej, może skakać, proszę? Gdzie? No, możecie skakać, dziękuję. <laughs> Ona tam wpadła, ale... O, bo... O. E, ja pamiętam, że ja raz chciałam tam skoczyć, że... Nie. Wczoraj? Nie. Dzisiaj. Jak ja grałam z koleżanką, no to ja pamiętam, że my grałyśmy, no ja właśnie E, byłam na górze. O Boże, to ja teraz robię. Ja byłam na górze, ja chciałam tam skoczyć, ale ja nie miałam jak. Znaczy nie, chciałam skoczyć, ale ja nie wiedziałam, ale nie skoczyłam na szczęście. O, wow, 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 nie, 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 nie! Boże, ja nie grać nie umiem normalnie. Ej, bo mi się głowa chyba spali. Dobra, te kilka rundek zagram, bo ja trochę zrydżuję. Boże, to ciągle ziewam. Czy każdy mi pisze, ile mam ile ja przeżyłam razem. Ła! Um, ciup. Ile ludzi zostało? Możecie zginąć wszyscy, bym chciał wszyscy. A, to jest. Mm. O Boże. Boże, nie, nie, nie spadnij. Nie dołącz gry. No ci nie. No. Ma mało H P, mam Boże. Park Place. O! Co za muzyczka? Nie, dzięki, nie chcę muzyki. Wesołe miasteczko. A fajnie się kręci. Hmm, gdzie ja chcę iść? O Boże. Znowu te chmury. Idę na to. Daj, zdążysz, zdążysz. Dawaj, posuń tu. A nie, nie uda się tam. Się nie ruszę. Dobra, idę na górę. O, patrz, weszłam. O nie, nie. Wiem, o co chodzi. Nie, szybko idź, idź, idź na dół, idź na dół, idź na dół. W ciepłe miejsce trzeba iść jakieś. Ciepłe miejsce. Szybko, szybko. Ała. Boże, przez to nie widzę, ile mam H P. Szybko. A nie, myślałam co innego. Boże, przecież nic nie widzę. Dobra, idę tu. Mogę tu wejść? Nie. Jakie coś on tam wszedł? Aha. Posuń się. Zginę. <gasps> O Boże, jak tu leci. Dobra, będę tutaj stać w rogu. Więc popatrzymy, jak te rzeczy latają. To jest wiatr.
Ja mam H P mało. Też. Mm. Boże, jak ktoś poleci na mnie. Ale tu nic nie leci. A, a, a. O nie, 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 nie. Ile tam? Ile mi H P zostało, bo ja nie widzę. No idź tam! A! Szybko posuń to. O Boże, jak mało mam. O nie, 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 nie. To widać? Chyba nie, oby. No i oby nie. O Boże. Jest! Przeżyłam chociaż raz! Wreszcie! Chociaż raz. Choć teraz widzę ile H P. No, to coś, no, jest coś śpiące jestem. A, no ja. Szkoła! Musiałem o szóstej wstać. Jutro już mam wycieczkę. Znowu. Okej, jak, jak będziemy mieli? To gdzie jest wyżej, nie chcę. Pojętnie. Boże, znowu lagin. Idziem, idziem. Jest to? E, chodź, chodźmy do piwnicy. Dobra, nieważne, jednak jak to. <laughs> Chodzą. Nium, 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 nium. A! Żyję. Mało H P, mega mało H P mi zostało. Dobra. Jaki będziemy mieli ten... Um... Okej, to już jestem. Eee... Okej. Ale małe to tsunami idzie. Prawie mega małe. No jestem sama, ale fajnie. Nie spadajcie mi stąd. O tak, tak, dobrze zaptakuj. Nie! Spadaj mi stąd. Nie idź stąd. Ja chcę być sama. Co ja chyba zejdę, bo to jest takie małe tsunami, że ja cię nie mogę. Hej. <gasps> Może tak zmieniać jeszcze, a tak? Też, fajnie. Mm.
Lecę! Wii. No fajna jest to woda, naprawdę fajna jest. Hmm. Ciup, ciup. To kolejna osoba. Wii! Ale nie mam zabawy skakując do tej wody. No szybciej, no! Ale za chwilę znowu, ile wiesz co, idę znowu skoczyć. Wii! Wreszcie. Rainbow Ride. <gasps> Ja chcę do czerwonego! Szybko biegnij! A nie, poczekam sobie. Czerwonego albo do fioletowego. Szybciej. Albo do niebieskiego. Nie, ja chcę być sama. Ja chcę być sama, ja nie chcę z nikim być. Szybko, ale do jasno czy do ciemno? Ja nie wiem co. Czekam. Ale Deadly virus avoid crowds. A co to są crowds? Nie wiem, skąd mam wiedzieć. Jakiś kata katastrofi, jakiś śmiertelny wirus. Ale skąd dojść, ale jak dostać ten wirus, to ja nie wiem. Szybciej! Chciałam chyba coś widzę. Nie ten. Tak tu. Jej! Um. No siadaj. Siadaj. Czemu ja tak dziwnie siedzę? Wyglądam... Czemu ja tak dziwnie siedzę? E, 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 e. Proszę mi się tłumaczyć. Tylko tak dziwnie do niej. Patrzymy się. No gdzie jest ten wirus? Bo ja praktycznie nie widzę żadnego wirusa. Ja se siedzę. Patrzę na świat. Ale naprawdę, gdzie jest ten wirus? Tu jest? Nie. To gdzie jest ten wirus? Czekaj, czy czasem Ziemia nie jest wirusem? Chyba ją. Nie. Nie jest wirusem. Dobra, nieważne. Nie, jednak nie jest. Idź ode mnie. Idź ode mnie! Dzięki.
Ja sobie jadę dalej. Ui. Ej, bo mnie... Ej, bo mnie zostawiło. Tu, tam na mapie mnie zostawiło. To było miejsce. Um, okej, musiałam e, wyciszyć się na chwilę. Bo mama przyszła. No i ja musiałam tam buty pokazać, mi się podobają. Dobra, postaram się tam nie wskocz. No ci... Żyję. Nie, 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 no ci, nie. Ach, wskoczyć tam nie mogłam, no. Żartuję sobie. Co za... Ja cię nie mogę. Co za... Dobra, zakończę ten filmik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się żegnam. A ja się żegnam. Bye bye!